Nada życiu sens.
To matka natura. Wie, że natura dobrze służy nam i naszej skórze, gdy potrzebuje ukojenia. Dlatego w domowej apteczce dobrze mieć Linomag. Jedyny lek z naturalnym olejem lnianym na różne problemy skórne. Linomag to lecznicza moc oleju lnianego z kwasami omega-3 i omega-6, które regenerują skórę i chronią przed wysuszeniem. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
A jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior na problemy z apetytem u osób starszych.
Ucho jest delikatne, więc łatwo je uszkodzić. Dlatego stosuję Fonix Higiena Uszu. Jest bezpieczne i skutecznie oczyszcza uszy, co potwierdzają badania. Fonix. Dobry dla mnie, dobry dla dziecka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta Pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
I jaki skuteczny!
Odkryj gamę roślinnych kosmetyków Lift Pro Collagen od Yves Rocher, która redukuje zmarszczki o 32% już po miesiącu stosowania. Dostępne w sklepach i na yvesrocher.pl.
Bo w Media Expert taniej masz.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład smartfon Motorola Moto G85 5G, aparat 50 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu, kinowy ekran POLED, aż 12 giga pamięci RAM. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej. Za jedyne 888 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Hello, Moto.
Piękna uroczystość.
Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Rafacholin C. Jedyny taki lek. Rafacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Rafacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Wybierz Doppelherz Collagen Beauty. Sekret piękna skóry, włosów i paznokci. Wymagasz więcej? Dołącz booster. Doppelherz Ceramid Beauty. Odkryj podwójną moc. I niech dzieje się kosmos. Collagen Beauty i Ceramid Beauty od Doppelherz.
Zrób tak. Słyszysz to? To dźwięk szkliwa. Jeśli są na nim mikrouszkodzenia, to prosta droga do próchnicy. Sugeruję BioRepair pełna ochrona, która naprawia 100% szkliwa bez fluoru.
BioRepair chroni zęby przez całe życie.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence 5 w jednym z ekstra mocą usuwa zabrudzenia zaschnięte do 72 godzin dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowy Somat Excellence 5 w jednym, mój numer 1 na zaschnięte zabrudzenia.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę. Na przykład kup w zestawie piekarnik Bosch z funkcją Airfry i energooszczędną suszarkę Bosch z pompą ciepła, a zmywarkę Bosch z trzecią szufladą na sztućce. Z kodem rabatowym kupisz za niecałe 1060 zł, aż 55% taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej. A teraz odkryj worki Magnum Flex and Strong o świeżym zapachu lawendy.
Bakuś, Bakuś, hej, Bakuś, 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 hej, Bakuś, Bakuś, Bakuś to zabawy moc, Bakuś to pysznego mleka smak, Bakuś to przyjaźni znak, wkraczam z nim na przygody szlak.
Odkryj pyszną zabawę z Bakusiem Puszystym i nowym Bakusiem Skyrkiem. Bakuś, dobry tak, frajdy smak.
Gdy mój maluszek jest zadowolony po karmieniu, to wiem, że dobrze toleruje pokarm, co jest kluczowe, bo jego układ trawienny wciąż się rozwija.
Inspirując się naturalną mocą i tolerancją mleka mamy, stworzyliśmy Bebiko 2, bardzo dobrze tolerowane od pierwszej butelki. To kompletna kompozycja składników wspierających prawidłowy rozwój, w tym rozwój wzroku, mózgu i kości, wzbogacona w delikatny błonnik Nutriflor. Sprawdzona przez małe brzuszki. Bebiko 2 posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.
Ona kocha koty, więc dzisiaj pożyczę koty sąsiadów. <laughs> Moje skarby. Kocie przysmaki Dreamies. Wystarczy potrząsnąć.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest producent mleka następnego Nan OptiPro Plus 2 z 5 HMO.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.